Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję za wsparcie naszego kanału, który powoli się rozwija. Publikujemy analizę, publikujemy, publikujemy i gramy. Każda wpłata się przydaje i jest wydawana na cele statutowe Fundacji dwadzieścia trzy, która prowadzi kanał. Generalnie idzie na poprawę filmów nakręcanych na potrzeby publikacji na YouTube. Widzimy, że przeciwnik zawistował w pika, liczymy lewy. W treflach jedna, w karach druga, w pikach dwie to cztery, potrzebujemy pięciu lew. Jedną możemy zyskać w treflach, jedną w pikach, jak się piki podzieliły, trzy, trzy. Ale mamy też kiery. W kierach mamy króla, damę, waleta, dziesiątkę, dziewiątkę, ósemkę, czwórkę. I to jest kolor do wzięcia lew. Jak oddamy lewę na asa, to weźmiemy pięć. Ale przeciwnik, jak zag-, znaczy najpierw puszczamy zawsze do ręki, żeby mieć przejście. Asem, nie, nie psujemy asa, no bierzemy tym królem, bo to nas nic nie kosztuje. Bo chodzi o to, żeby przeciwnicy nie odwrócili w kara. Odwrót w karowy jest niebezpieczny, grozi nam oddanie co najmniej trzech lew karowych po odwrocie w karo. Więc bierzemy i teraz uwaga. Gramy w damę kiera. Co zrobić, żeby przeciwnicy zabili asem, żebyśmy kiery mieli dobre? Trzeba przejąć asem, trzeba przejąć króla, królem damę, nie asem, ponieważ mamy te kiery tak długie, a tu już nie mamy, mamy tylko jedno dojście do stołu asem pik, co to, to zagranie już teraz nie ma znaczenia, co będzie grał przeciwnik, bo będziemy kontynuowali kiery, aż wypadnie as, przeciwnik coś zagra i weźmiemy asa trefl, asa karo, asa króla pik to cztery i pięć kierowych to dziewięć. Nie możemy się połaszczyć na impas a króla trefl, bo król trefl może być z drugiej strony i może nas wysypać. Zagranie jest standardowe.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Mamy tak dobre karty, że możemy myśleć, że nie mamy damy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kart z rzędu, nie licząc damy, więc na damę nie musi spaść czwórka. Jeżeli mamy kierów siedem, to przeciwnikom nawet jakby się podzieliły pięć jeden, to czwórka i tak jest ostatnim. Ostatnim. Jeden taki inteligentny cwaniaczek skomentował, zadał mi takie podchwytliwe pytanie o krokodyla. No więc coś takiego jak to nazywamy, jak to krokodyl zjada własną singlową figurę, ale nie wiem, czy o to mu chodziło, czy on to tak rozumiał, bo, bo można wejść na język francuski, niemiecki, rosyjski i tam każdy, kto z tego <laughs> języka tłumaczy, a nie zna polskiego, ani zagranicznego, ani języka brydżowego, to tworzy nowe terminy. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że pytanie o starsze czwórki, które wymyślił Samuel Stayman, Amerykanin, piszemy S T A Y M A N, w Polsce nazywany jest Steinmanem. Steinman, Steinman, Steinman. A pytanie o to, czy mamy parzystą liczbę kart, czy nieparzystą w kolorze, znaczy pytanie, sygnalizacja tego dokładaniem kart nazywana jest ilościówką. Jakby to była kilogramy, kilometry, sekundy. A to jest liczba. Na zachodzie nazywa się to sygnał parzystości. U nas mógłby nazywać liczbówka, albo sygnał liczbowy, albo też sygnał parzystości. Bo sygnalizujemy, czy mamy zero, dwa, cztery karty w kolorze, czy jeden, trzy, pięć. A <laughs> nie jest to, nie jest to ilość. Ilość. No, takich śmiesznych rzeczy jest więcej, ale na to nic nie poradzę. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do oglądania również innych filmów.